Yeah. Though they might go right into that, eh?
Lubicie języki obce? Jeśli tak, to trafiliście pod właściwy adres. Dlaczego niemiecki, angielski? No to jest bardzo proste. Mam troszeczkę doświadczenia zarówno jeśli chodzi o język niemiecki, jak i o język angielski. Niemiecki studiowałem, angielskiego nadal się cały czas na bieżąco uczę. Oczywiście polecam wszystkim kanał Rock Your English pana Pawła Grabiasa. Tam doskonale też macie wytłumaczony język angielski i wszystkie aspekty z nim związane. Natomiast ja oferuję pomoc dla uczniów, dla studentów, jeśli chodzi o korepetycje, jeśli chodzi o naukę tego języka, czy niemieckiego, czy angielskiego, na przykład powiedzmy w podstawówce, na początku drogi z językiem. Również oferuję pomoc dla młodzieży starszej, która chodzi do liceów, do techników i tam ma styczność z językiem niemieckim i angielskim. No i oczywiście także dla maturzystów. No i dla studentów, jeżeli ktoś chciałby, nie wiem, udoskonalić swój język poprzez konwersacje językowe, żeby lepiej poprawić swoją fonetykę na przykład z danego języka, tudzież po prostu porozmawiać w języku obcym, żeby mieć coś lepszego, jeśli chodzi o znajomość i sprawność językową tak zwaną, no to tutaj na kanale Deutsch und English będzie wszystko dokładnie wyjaśnione. Oczywiście, jeżeli chcecie, to zapraszam oczywiście na kanał Przedskoczek, bo tam można mnie najczęściej złapać, jak również na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze. Ja jestem w tych wszystkich trzech źródłach dostępny, także jeśli ktoś będzie potrzebować pomocy, to zapraszam serdecznie. Förderung bei Deutsch, Help by English. Also, wenn man ein Ausländer ist und braucht eine Hilfe von mir, dann äh, stehe ich gerne zur Verfügung. So, when you need my help uh, by English language, uh, I stay uh, still for you, uh, and I can uh, help you in every situation when you need English language and mm, much uh, speaking about uh, many things uh, all around the world. So I am here for you, for your help, for future.